Witajcie! 22 października, pierzenie gołębi. No, jak mantrę wszyscy hodowcy powtarzają, że najważniejszy okres w przygotowaniu do kolejnego sezonu. No, trudno się też z tym nie zgodzić, bo tutaj, no, można powiedzieć, te gołębie wchodzą w nowy garnitur i w zależności jaki ten garnitur będzie, takie będą te loty na wiosnę, bo na słabym upierzeniu to nawet wybitny gołąb nie poleci, a nie oszukujmy się, różnie to bywa. W zależności od formy gołębia, od zdrowia gołębia w tym okresie, to pierzenie różnie wygląda. <clears throat> Jak widzicie, u mnie w hodowli o, ta samiczka dopiero jakby można powiedzieć zaczyna pierzenie, a to z racji tego, że gołębie mam jeszcze dalej w parach tutaj i nie przyuważyłem i ona akurat miała młode. A tak to podkładam sztuczne jajka. Teraz już będą mieć jedne młode wychowały, drugie jajka wziąłem i teraz mają trzecie jajka, co niektóre, ale niektóre już sobie dały spokój. Jeszcze niedługo je, myślę, że tak do początku listopada je potrzymam razem. Ciekawostka, jak puszczałem takie jesienne młode. No jak kończyłem sezon wcześniej, <clears throat> tak jak wam w poprzednim filmie mówiłem. I tutaj koledze po prostu przyniósł mi obrączki swoje i zaobrączkowałem mu tutaj kilka młodych. Nawet później takich bosych gołębi sobie wziął też kilka. Ale taka ciekawostka, no te młode tutaj były w międzyczasie, czekały, aż on tutaj przyjedzie, to jest ode mnie jakieś 40 km. I jak wypuszczałem na oblot gołębie, to około dwóch razy, może trzy, ze starymi wyskoczyła mi ta samiczka taka, o, co teraz ją tam gonią, o. No ale on później przyszedł, odebrał ją, zaczął sobie to oblatywać, a ostatnio przychodzę, patrzę, co to za roczniak mi tu wlazł. <clears throat> Patrzę, a to ta samiczka. Widzicie, jak to nieraz jest? Dmamy, chuchamy, wywozimy dwa razy oblociki dziennie i gołębie giną, a tu gołąb trzy razy na dachu i z 40 km sobie w pojedynkę bez problemu przyszedł. Trochę czasem będę dzisiaj kasłał, bo wziął mi jakiś wirus. Męczy mnie już ze 3-4 tygodnie.
No ale już jest lepiej. Co Wam jeszcze chciałem pokazać? A właśnie, jeżeli chodzi o to pierzenie, jestem teraz już po takiej wstępnej, można powiedzieć, o już może po grubej selekcji, bo tu już dużo sztuk brakuje. Ogólnie no, z roku na rok, jak selekcjonuje się to stado, to te gołębie no, nie giną tak. Jest tu już praktycznie wszystko z sobą w pewnym sensie spokrewnione. Jest tu jakieś 3-4 linie gołębi. No, oczywiście to nie są inbredy, bo inbredami nie polecisz, ale tam w pradziadkach, w dziadkach to się już tutaj u dużo gołębi powtarzają przodkowie. Ale oczywiście też cały czas tutaj jest coś dokładane. Ale do czego też właśnie zmierzam. Widzicie, teraz będę robił już selekcję <clears throat> typowo jakby tak wizualną, zdrowotną. I tak jak dzisiaj, jak wszedłem do gołębnika, to zastanawiam się, dam jej jeszcze szansę, bo ta samiczka była raz pierwsza na sekcję, ale widzicie, ona jak wylatuje na oblot, nie chce mi wylatywać na oblot. Pierzy się już tutaj na szyi, jest wypierzona tak na dwa razy. O, to jest jej córka, ona w tym roku akurat zaczęła się fajnie pokazywać. Troszkę będzie szkoda, ale na dłuższą metę, jeżeli tu zaobserwuję, ona się tak matowo wypierzy, no to akurat będzie do kasacji przeznaczona. Mam tu jeszcze jednego takiego dwulatka. Pyk. Widać go będzie? Widać. Też mnie drażni, nie chcę sobie cel zajmować. Wchodzi mi na polu do mojego takiego gołębniczka zabytkowego pod dachem. I to mnie bardzo drażni, bo jak puszczę samce na oblot, to czekam, aż łosiek wejdzie. A to ma grać, że tak powiem. Mają wszystkie równo wchodzić i wszystkie takie sztuki, które są poza schematem, też trzeba będzie usuwać. Zastanawiałem się nad tym siwym, żeby go usunąć, ale jemu jeszcze dam szansę. On na krótkich lotach tak na dwa razy. Tak w kratkę można powiedzieć, <clears throat> ale na 500 miał na 4 500 3 konkursy i to nie takie złe, więc on akurat Ciekawie zeskoczył, więc go zostawię. Sprzątam raz w tygodniu. O, wczoraj było sprzątane, dzisiaj akurat jest taka dobra okazja, żeby sobie zobaczyć, jak wygląda kał gołębi. Ogólnie z środków, jeżeli chodzi, to daję teraz bardzo dużo probiotyków i daję lecytynkę taką, a pokażę wam może za chwileczkę. Umieszam karmę, to wam pokażę, jak mieszam karmę i też nawiązałem współpracę z firmą Flyvet. Zresztą ja te produkty stosowałem ich już wcześniej, ale teraz no tak się złożyło, że po prostu więcej jakby rozmawialiśmy na ten temat i tak w formie współpracy, w formie jakby takiej opinii mojej otrzymałem taką paczkę testową, z racji tego też, że firma ta ma teraz jakby zmianę opakowań takiej szaty graficznej, więc zaraz sobie tą paczkę rozpakujemy, zobaczymy, coś może wam powiem o tych produktach, jak ja u mnie stosuję je w hodowli. No i chyba tyle. Zaraz tutaj wrócę z tym tematem. Pokażę Wam, jak karmię gołębie o tej porze na pierzeniu. Jest to karma firmy Flornas. Mocna, fajna karma. I teraz dwa razy w tygodniu dodaję im między innymi lecytynę. To jest z Patrona akurat, ona jest taka fajna. Po prostu konsystencję nie ma taką mega gęstą, bo się to wtedy ciężko rozprowadza. Do tej pory osuszałem tą lecytynkę tym proszkiem, co mówiłem zawsze, odpowiednik Wispumu z Bayersa. Bayers to chyba robi. A ja daję ten proszek taki dla kur w tym pomarańczowym woreczku. Dla mnie jest super, daję go już z 4 lata. No i osuszałem właśnie karmę tym proszkiem, ale teraz wprowadzam liść pokrzywy, taki mega drobno zmielony. Ogólnie właśnie pokrzywa ma to też do siebie, że oczyszcza krew, a mi zależy właśnie, żeby oczyścić krew, wzmocnić wątrobę, wzmocnić nerki, żeby te gołębie nie miały oznak w postaci, tak niektórzy to nazywają, łupieżu na piersi albo rybiej łusce, żeby po prostu ta skórka była naprawdę dobrej jakości, żeby ten mięsień był widoczny tutaj od spodu na piersi u gołębia, po prostu w tym miejscu, gdzie gołębie nie mają piór. A dlaczego nie mają piór? Kto odpowiadać w komentarzach.
Dlaczego gołąb nie ma na piersi pod spodem piór? No ciekawi mnie świadomość hodowców. Ale dobra, teraz tak, dajemy. Ja daję na oko, jak to się mówi na oko, to dziadek w szpitalu zmarł, ale ja to robię po prostu na oko już mniej więcej wiem ile. Też żeby nie przesadzić, żeby ta karma nie była za mocna, bo przy tym osuszaniu, jak ja to mówię, dla mnie ważne jest, żeby te właściwości lepkie, takie lecytynki, no nie ujawniały się. A dla mnie jest to ważne dlatego, że nie oszukujmy się, w gołębniku jest dużo kurzu. Jak damy tego za dużo, to później ten kurz będzie po prostu osiadał na karmę. A kiedyś nawet na filmach Manfreda Buli, on mówił, że był tam taki hodowca, który nawet oczyszczał karmę, która jest zakupiona, to ją oczyszczał z brudu. Kurczak, nie wziąłem sobie łyżki. Ale dobra, weźmiemy sobie tak, o. Ach, coś pięknego. Dobra. Akurat to jest nowy worek, ale te worki, one mimo że mają to zamknięcie strunowe, to to zamknięcie to tak średnio działa, bo pyłek, o tak jak teraz brałem po prostu, jak to jest drobno zmielone, to pył się tam wpycha i lepiej skorzystać z jakichś opakowań takich jak na przyprawy. Myk. I jedziemy z koksem. A, widzicie? Na oko, na oko, a dzisiaj chyba trochę przesadziłem rzeczywiście. Dałem za dużo troszeczkę. Oczywiście to nie jest tylko na te gołębie. No teraz dojeżdżam do gołębi nie już nie codziennie. Dzięki pomocy mojemu taty, no to mam taki komfort. Tata, ja mu na przykład umieszam dzisiaj, on jeszcze jutro im da tę karmę po prostu wymieszaną. Tak by to wyglądało.
No i taką mam paczuszkę z Transfit. Jest to firma ogólnie Transfit to jest firma, która produkuje produkty dla suplementy dla bydła, dla drobiu. No ale nam, hodowcom gołębi, znana jest z marki Flyvet. Jest to ich taki osobny brand. I co jeszcze mi się spodobało się w tej firmie? Spodobało mi się to, że oni naprawdę pilnują tutaj jakości tych produktów, współpracują, z tego co wyczytałem na stronie, współpracują z Uniwersytetem Warmińsko-Mazurskim i tam testują właśnie te produkty pod względem odpowiedniego składu, nasycenia pierwiastkami tych swoich produktów i przede wszystkim, no zobaczymy jak jest na nowych opakowaniach, ale na tych starych opakowaniach zawsze jest właśnie data ważności, jest skład podany, tam są też normy, jest, a już nie wiem jak to się dokładnie fachowo nazywa, ale tak można powiedzieć, że to jest certyfikowane. I jak widać, nawet takiemu hodowcy jak mi są ciekawi opinii na temat ich produktów, bo jednak teraz na rynku doświadczymy, że tutaj tylko każdy chce się przytulić do jakiegoś mistrza. Bardzo często, może, nie, może inaczej, źle już mówię, że bardzo często, bo jednak ten trend się zmienia i to mi się w sumie podoba, ale kojarzę, nie będę teraz wymieniał marki, bo tutaj to nie o to chodzi, ale chodzi o omówienie tego, takiej sytuacji, że często są produkty po prostu już na rynku znane, są pakowane w jakieś tam opakowania brandowe danego hodowcy, który zrobił wynik. Cena jest razy 3, jest to wszystko przepakowywane w warunkach no, tragicznych, nie ma tam jakichś informacji konkretnych, do kiedy można, do kiedy jakiś termin ważności, czy coś takiego, po prostu jest to robione, można powiedzieć, według mnie trochę na dziko, ale też instytucje, wydaje mi się, odpowiednie też dobrze podjęły taką decyzję, że nie można sprzedawać antybiotyków już tak samowolnie, tylko za pomocą weterynarza. To w pewnym sensie też ukróciło takie praktyki, ale dobra, do sedna. Otworzymy sobie to. Fajne mają taśmy. A, jeszcze zapakowane.
Ja osobiście uważam za najlepszy produkt, najczęściej go stosuję. Akurat mi się skończył, także fajnie, że paczka przyszła. Zakwaszacz, on ma tam, ja go stosuję też i do kąpieli, bo on ma kwas mrówkowy w sobie. Daję go też kurczakom, bo mam dużo kurczaków. I jak tutaj coś się dzieje, ogólnie właśnie teraz zauważyłem, jest problem, dużo hodowców i drobiu, i gołębi zgłasza mykoplazmozę i ornitozę. No, większość mówi nawet ornitoza z racji tego, że gołębie mają wtedy zapuchnięte oczy, ale to nie jest właśnie objaw tylko i wyłącznie ornitozy, bo mykoplazmoza najczęściej też przenoszona przez dzikie ptaki. Jeżeli gołąb coś zacznie dziubać na podwórku, a dziubał to wcześniej właśnie dziki ptak na przykład, to jest w stanie taką mykoplazmozą się zarazić. U mnie to wyszło u kurczaków. No, na mykoplazmozę najlepiej działa doksycyklina i ja tam akurat swoim kurczakom dałem, bo miałem z kilkoma sztukami problem. A z kolei na ornitozę dicortineff, to są takie krople do oczu, one potrafią tam dosłownie po jednym podaniu już widać różnicę, ale z tymi kroplami trzeba uważać, bo on ma substancję czynną pochodną kortyzonu. Kortyzon, tak, chyba poprawnie powiedziałem, ale ogólnie jest to substancja, która jakby zwiększa wydolność i jest zakazana w wyścigach gołębi pocztowych. O, widzę, że takie ciekawe te nowe pudełeczka są. O, J żelazo jest teraz w plasticzku. O, ciekawe, aczkolwiek chyba bym wolał w szklanym, aczkolwiek widzę, że ten plastik jest też jakby lepszej takiej jakości. O, widzicie, o to jest to, o czym mówię. Data produkcji. O, fajnie. A, coś mi tutaj urwało. Data produkcji wrzesień i ważność 2 lata. O, a ja na przykład stosuję to też do kąpieli. Fajna rzecz. To też stosuję, w sumie cały rok daję po trochu gołębiom. W sezonie to też daję koło wtorku, czwartku, ale w sezonie zimowym rzadziej i w małych ilościach. I do kąpieli co jakiś czas. Warto sobie to dać. To jest ciekawa rzecz. Oreganium na poprawę apetytu. To jest jak gołębie młode zaczynają mieć objawy adeno. To jest dobra rzecz, żeby tutaj wspomóc to trawienie. Jak to jedzenie zaczyna zalegać właśnie w wolu, w jelitach, to oreganium. To właśnie regeneracja wątroby.
Z ostropestu tutaj wyciągi. Mnie to też właśnie teraz będę to stosował w okresie zimowym. To mi się bardzo podoba. Hydrovital to elektrolity. No, w tym okresie to akurat nie jest aż tak potrzebne, ale na sezon ma długi okres ważności, że mi się przyda. O, to jest bardzo dobre. Nawet u mnie jak kurczaki mają problem z drogami oddechowymi, to albo widzę, że się coś też dzieje, dopiero zaczyna dziać, to zaczynam dawać im właśnie tą miętę z tym eukaliptusem. To jest mega środek, ja go jeszcze stosuję opryskowo. Do gołębniczka w sezonie mam przygotowany taki zraszacz, wchodzę, psiknę z dwa razy, coś pięknego pachnie na cały gołębnik. Antifungus. On się chyba nazywał antifungal, ale no on ma taką mega gęstą konsystencję. Kiedyś próbowałem go dawać do kąpieli, bo on tutaj jest na grzyba też. Ma takie pochodne właśnie propolisu, ale jest olejek, o zresztą piszę propolis i olejek herbaciany. I chciałem dawać do kąpieli, ale on ma mega stężenie, trzeba uważać, bo strasznie się woda pieni i później się gołębie nie chcą kąpać. Dekalcium to jest super rzecz. Tą rzecz podaję cały rok, najwięcej podaję je przy wychowie młodych. Ale to też jest ważne, żeby teraz podawać, z racji tego, że gołębie, samice przede wszystkim odkładają sobie te minerały w krwi, bo wbrew pozorom tak ktoś myśli, że jak sobie poda tabletkę z wapnem do pojniczka, to samice z tego wapna zrobią od razu jajeczko i jest wszystko pięknie, ładnie. Nie. Gołębie do produkcji jajka wapnie pobierają z krwi i one muszą go wcześniej po prostu zmagazynować sobie, po prostu te samice muszą być w odpowiedniej formie prowadzone i tego się z dnia na dzień nie da naprawić. Ale to jest akurat dekalcium, to jest najlepiej właśnie dawać, jak są młode. Zresztą, o, piszę tutaj, wzmocnienie układu kostnego. Jak młode się wychowują, ten gołąb jednak bardzo szybko rośnie i <clears throat> brakuje mu tutaj tych minerałów. Minerały te to już daję cały rok. Mam jeszcze tutaj, o, to jest właśnie regeneracja nerek i jeszcze witamina C. Witamina C to jest coś pięknego gołębi. Ja sobie będę to dawał w sezonie, właśnie chciałem dawać coś z witaminą C, to w tym roku. Nie będę tylko teraz w zimie wzmacniał ich, tylko jeszcze sobie to dam w czwartek.
Przed lotem. O, fajna rzecz. Tu pewnie będzie białko. Tak. Białko, proteiny. Ja stosuję to po ciężkich lotach, żeby wzmocnić gołębie, ale to jest też mi się bardzo sprawdza przy wychowie młodych. Te młode wychodzą takie jak pączusie. To tak. A, to jest zakwasz. Aha, no tak, bo nie było zakwaszacza, mówiłem wcześniej o tym. O, to duży zakwaszacz, fajnie, on ma duże... Bo jest, gdzie będzie? Ale 1 ml na litr pewnie. O tak, dokładnie. O, to tutaj z tego będę miał mega dużo. Ja często zakwaszam, jak jest jakaś pogoda do bani, ciężka dla gołębi, jak się pojawia jakieś polewanie. A, folie mi tutaj popsuły. To staram się dawać to po prostu. Znowu mi przerwało, bo sobie zakupiłem taką kamerkę. Można powiedzieć, pierwszy raz ją tutaj testuję. Muszę sobie sprawdzić w ustawieniach, żeby sobie na przyszłość nie mieć z tym problemu, żeby mi się ona wyłączała. I o, probiotyki w proszku. Aczkolwiek jestem zwolennikiem probiotyków w płynie, nie ukrywam, ale stosowałem też te probiotyczki w proszku, one są dobre, można powiedzieć taką podwójną siłą uderzamy, wzmacniamy tą florę jelitową gołębi, bo daję sobie do wody probiotyk, a ten daję na karmę, nawilżam na przykład, tylko że jak mam kiszonkę jeszcze, o której Wam nieraz mówiłem, ale w tym roku troszeczkę mniej dawałem tej kiszonki. Robię sobie test i daję mniej kiszonki, ale jak miałem tą kiszonkę, mieszam, to osuszam ją tym probiotyczkiem. Też bardzo dobra, bardzo dobra rzecz. No także dziękuję firmie Flyvet. Przetestujemy. Myślę, że tutaj opinię trzeba naprawdę bardzo dobrą dać tej firmie. Te środki nie są drogie. I to jest też ważne, no w tych czasach się szuka jednak oszczędności, a naprawdę są bardzo dobre. Jeszcze w tym okresie takim teraz, no to to jest rewelka. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć. Często pytacie mnie o filmach o rozpłód. Postaram się w niedługim czasie nakręcić cały rozpłód, ale dzisiaj chciałbym Wam przedstawić mojego dziadka, tak na niego mówię, bo to jest samiec z 2011 roku. Patrzcie, jakie ma oko.
Nie wiem, czy to będzie widać. Z takim dużym narostem. Potężny samiec. Skrzydło. No pierzeniu, no 11-latek to on już. Mam po nim bardzo dużo gołębi na gołębniku lotowym. W tym roku jego wnuczkę, taką moją jedną z najlepszych lotniczek. Ma bardzo podobne oko do niego. Kojarzycie ją, ona była taka pstra niebieska, cały czas sparowana z moim krasem. No to była jego, jest jego wnuczka. Ona mi bardzo fajnie chodziła. No, potężny gołąb, on jest u mnie oblatany. Siedzi cały czas w rozpłodzie, teraz go puszczam tutaj, ale już nie ma takiego wigoru, że tak powiem. Już nie wszystkie jajka są dobre, ale wychowałem. W tym roku mam jednego syna bardzo podobny do niego. Wyszedł i chyba go zostawię też w rozpłodzie, bo już się powoli ten gołąbek kończy, ale u mnie zostanie. Tu ma taki śliniaczek, tylko bardziej mu tam wyjdzie później. Jak się przepierzy cały ogonek, no ale zdrowie jeszcze ma, bo się bardzo ładnie pierzy. Pozdro.